Subskrybuj kanał, aby zobaczyć więcej filmów. Demis Roussos, niezapomniane imię w świecie muzyki. Z jego potężnym głosem, unikalnym stylem i przebojami takimi jak Goodbye My Love Goodbye i My Friend the Wind, oczarował publiczność na całym świecie. Stał się sławny w latach 70., sprzedając ponad 60 milionów albumów i pozostawiając trwały ślad jako prawdziwa międzynarodowa ikona. Jednak za blaskiem i aplauzem kryło się życie pełne osobistych zmagań, wyzwań zdrowotnych i głębokiego smutku. W tym filmie przyjrzymy się bliżej niezwykłej drodze Demisa Roussosa, od jego meteorycznego wzlotu po ciche, poruszające ostatnie lata. Zostańcie z nami, odkrywając historię człowieka, którego głos odbija się echem przez czas. Z Aleksandrii do Grecji. Informacyjne lata Demisa Roussosa. Demis Roussos urodził się 15 czerwca 1946 roku w tętniącej życiem Aleksandrii w Egipcie, w greckiej rodzinie o głębokich korzeniach kulturowych. Jego rodzice, George i Olga Roussos, byli częścią greckiej diaspory, która w latach 20. XX wieku przybyła do Egiptu w poszukiwaniu lepszych możliwości w tym pulsującym węźle Morza Śródziemnego. George był inżynierem, a Olga klasyczną gitarzystką, co stanowiło przedsmak muzycznej drogi, którą pewnego dnia podążył ich syn. Dorastając w Aleksandrii, młody Demis był otoczony przez tygiel kultur, języków i tradycji. Ta kosmopolityczna edukacja narażała go na różnorodne wpływy muzyczne, obejmujące greckie melodie ludowe, arabskie piosenki, jazz zachodni oraz klasyczne kompozycje. Żywa scena muzyczna miasta stała się tłem jego dzieciństwa, a Demis szybko odkrył naturalną affinity do muzyki. Mimo kulturowej różnorodności Aleksandrii, niepokoje polityczne zaczęły zakłócać życie wielu emigrantów w połowie XX wieku. Kryzys Sueskiego Kanału w 1956 roku był punktem zwrotnym dla rodziny Roussos. Nacjonalizacja kanału przez egipskiego prezydenta Gamala Abdela Nasera doprowadziła do politycznej i społecznej niestabilności, co znacznie utrudniało życie zagranicznym społecznościom. W miarę wzrostu napięcia, George i Olga zostali zmuszeni do podjęcia bolesnej decyzji o opuszczeniu swojego domu i powrocie do Grecji. W 1961 roku rodzina przeprowadziła się do Aten, gdzie musiała stawić czoła wyzwaniom nowego początku. Dla Demisa ten przeskok okazał się szczególnie formacyjny. Przeprowadzka z multikulturowego środowiska Aleksandrii do bardziej tradycyjnego greckiego otoczenia była szokiem kulturowym, ale także stała się decydującym momentem w jego życiu. Znalazł pocieszenie w muzyce, która służyła mu zarówno jako komfort, jak i środek wyrazu. W Atenach Demis rozpoczął formalną edukację muzyczną, pokazując naturalny talent do kilku instrumentów. Szybko stał się biegły w grze na gitarze, trąbce i fortepianie.
Te wczesne lata były nie tylko czasem osobistego wzrostu, ale także fazą artystycznego wyrażania siebie. Jego kontakt z różnymi stylami muzycznymi w Aleksandrii doskonale wzbogacił jego nowo odkrytą pasję do greckiej muzyki, tworząc unikalną podstawę dla dźwięku, który później zdefiniuje jego karierę. Oprócz muzyki, młodość Demisa charakteryzowała się odpornością i determinacją. Przystosowanie się do życia w Grecji po latach w Egipcie nie było łatwe, ponieważ rodzina miała trudności z odbudowaniem swojego życia. Jednak ten trudny okres dał mu wytrwałość, która miała mu później pomóc w trakcie wzlotów i upadków jego kariery. Podczas gdy jego rodzice wspierali jego zainteresowanie muzyką, przykładali dużą wagę do wykształcenia. Demis spędzał swoje nastoletnie lata, łącząc naukę szkolną z rozwijającą się pasją do tworzenia muzyki, często grając w lokalnych zespołach z przyjaciółmi. Te małe początki stanowiły fundament dla jego późniejszego wzlotu do międzynarodowej sławy. Wzlot do sławy. W 1968 roku Demis Roussos podjął monumentalny krok w swojej karierze, wspólnie z legendarnym greckim kompozytorem Vangelisem Papathanassiou, zakładając przełomowy zespół prog-rockowy Aphrodite's Child. Zespół, który powstał w Paryżu, szybko stał się pionierską grupą łączącą psychodeliczny rock z greckimi dźwiękami ludowymi. Ich unikalny dźwięk i innowacyjne podejście do muzyki szybko wyróżniły ich na tle innych i wzbudziły uwagę zarówno słuchaczy, jak i krytyków. Pierwszy wielki sukces grupy przyszedł w 1968 roku wraz z wydaniem singla Rain and Tears. Piosenka zainspirowana kanonem Jana Pachelbela to przejmująca melodia połączona z potężnym i emocjonalnym śpiewem Demisa Roussosa. Tytuł stał się od razu hitem, zwłaszcza w Europie, gdzie zajął wysokie miejsca na listach przebojów w takich krajach jak Francja i Niemcy. Rain and Tears ugruntowało pozycję Aphrodite's Child jako znanej grupy, a także zaprezentowało światu charakterystyczny głos Roussosa, który miał stać się później jego znakiem rozpoznawczym. Jednym z najważniejszych wkładów muzycznych Aphrodite's Child była wydanie ich albumu koncepcyjnego 66666 w 1972 roku. Zainspirowany objawieniem w Nowym Testamencie, album stanowił ambitny i eksperymentalny projekt, łączący progresywny rock z filozoficznymi i duchowymi tematami. To odważny krok w stronę wcześniejszych dzieł zespołu, pokazujący ich artystyczny rozwój i gotowość do przekraczania granic.
6666 często uznawane jest za arcydzieło swojego gatunku, chwalone za skomplikowane aranżacje, głębokie teksty i innowacyjne wykorzystanie dźwięku. Piosenki takie jak The Four Horsemen i Aegean Sea egzemplifikowały zdolność zespołu do tworzenia muzyki, która była zarówno intelektualnie stymulująca, jak i emocjonalnie poruszająca. Występ Roussosa na albumie był wyjątkowy, ukazując jego ogromny zakres i głębię jako wokalisty. Pomimo krytycznych pochwał, powstanie 6666 nie obyło się bez wyzwań. Nietypowe tematy i eksperymentalna natura albumu prowadziły do napięć w zespole, gdyż członkowie podążali za różnymi wizjami artystycznymi. Te różnice twórcze ostatecznie doprowadziły do rozwiązania Aphrodite's Child w tym samym roku, w którym album został wydany. Choć koniec zespołu oznaczał zakończenie pewnej ery, stanowił także nowy początek dla Demisa Roussosa jako artysty solowego. Po rozwiązaniu Aphrodite's Child, Roussos rozpoczął swoją solową karierę z debiutanckim albumem Fire and Ice. Chociaż album otrzymał mieszane recenzje, jego drugie wydanie w 1973 roku wyniosło go na międzynarodową sławę. Singiel Goodbye My Love Goodbye stał się światowym hitem, osiągając szczyty na listach przebojów w Niemczech oraz ciesząc się ogromną popularnością w Europie i poza nią. Goodbye, My Love Goodbye ukazało cechy, które uczyniły Roussosa wybitnym artystą. Delikatna, melancholijna melodia utworu ożyła dzięki jego ekspresyjnemu głosowi, który przekazywał zarówno wrażliwość, jak i siłę. Tytuł znalazł uznanie na całym świecie, zapewniając Roussosowi wiernych fanów i umacniając jego pozycję w przemyśle muzycznym. W latach 70. i 80. Roussos przeżył bezprecedensowy sukces, wydając szereg hitów na listach przebojów. Utwory takie jak My Friend the Wind, Beautiful Girl from Arcadia i Someday Somewhere pokazały jego wszechstronność jako artysty i zdolność do tworzenia ponadczasowej muzyki. Jego charakterystyczny ton głosu, połączony z emocjonalnym wykonaniem, czynił każdą z jego piosenek niezapomnianą i głęboko poruszającą. Czym wyróżniał się Roussos spośród wielu swoich rówieśników, była nie tylko jego wyjątkowa charyzma, ale także jego unikalna obecność na scenie. Jego ikoniczny wygląd, długie włosy, gęsta czarna broda i luźne kaftany stały się synonimem jego postaci. Szczególnie kaftany odzwierciedlały jego związek z greckimi korzeniami i jego indywidualność jako artysty, co czyniło go jeszcze bardziej urokliwym w oczach fanów. Zdolność Roussosa do wykonywania piosenek w kilku językach, w tym angielskim, francuskim, niemieckim, hiszpańskim i greckim, była kolejnym czynnikiem przyczyniającym się do jego szerokiej popularności.
Nagrywając piosenki w rodzimych językach swoich słuchaczy, mógł nawiązać głębsze połączenie z ludźmi z różnych kultur. Ta językowa wszechstronność pozwoliła mu podbić rynki w całej Europie, na Bliskim Wschodzie oraz w Ameryce Łacińskiej, czyniąc go globalną gwiazdą. Sukces Demisa Roussosa z Aphrodite's Child oraz jako artysty solowego pozostawił niezatarte wrażenie w przemyśle muzycznym. Jego zdolność do łączenia gatunków i kultur, w połączeniu z jego charakterystycznym głosem i charyzmatyczną osobowością zapewniły mu miejsce wśród uznanych muzyków swojego czasu. Czy to grając rockowe hymny z Aphrodite's Child, czy delikatne ballady jako artysta solowy, Roussos zawsze dostarczał muzyki, która dotyka serc milionów. Jego podróż od eksperymentalnego dźwięku 666 do sentymentalnych tonów Goodbye My Love Goodbye pokazała jego wszechstronność i artystyczny rozwój. Muzyka Roussosa nadal być doceniana przez fanów na całym świecie, będąc świadectwem trwałej mocy jego talentu i wizji. Osobiste zmagania. Mimo swojego niezwykłego sukcesu w karierze, Demis Roussos stawił czoła wielu osobistym wyzwaniom w ciągu swojego życia, szczególnie w związku z problemami zdrowotnymi. Jednym z największych wyzwań, jakie musiał stawić czoła, była otyłość, która od późnych lat 70. coraz bardziej wpływała na jego zdrowie. W szczytowym okresie swojego sukcesu Demis ważył ponad 140 kg, co prowadziło do dramatycznego przyrostu masy ciała i znacznego obciążenia jego organizmu. Skutki były natychmiastowe i poważne, ponieważ artysta zmagał się z różnymi komplikacjami zdrowotnymi, od problemów z mobilnością po schorzenia kardiologiczne. Była to trudna rzeczywistość dla kogoś, kto był przyzwyczajony do bycia w centrum uwagi i prowadzenia aktywnego stylu życia. Jego waga stała się źródłem frustracji i wstydu, ale był zdeterminowany, by ją pokonać. W dążeniu do odzyskania kontroli nad swoim zdrowiem, Demis zobowiązał się do przestrzegania rygorystycznej diety i rutyny ćwiczeń. Jego wytrwałość przyniosła efekty, a w ciągu zaledwie 10 miesięcy udało mu się schudnąć imponujące 50 kg. Ta niesamowita transformacja przywróciła nie tylko jego zdrowie, ale także zmieniła jego publiczny wizerunek. Proces był żmudny i wymaga ogromnej dyscypliny i siły woli. Zaangażowanie Demisa było tak intensywne, że ostatecznie podzielił się swoją osobistą podróżą w książce pt. A Question of Weight, która została wydana w 1982 roku. W tym wspomnieniu opisał swoją walkę z otyłością i dał czytelnikom wgląd w ofiary i trudności, które były potrzebne, aby osiągnąć tak drastyczną zmianę.
Jednakże to był tylko jeden rozdział w sadze osobistych zmagań Demisa. Jego życie w 1985 roku przybrało znacznie mroczniejszy obrót, gdy zaangażował się w przerażające zdarzenie, które miało go na zawsze zmienić. W czerwcu tego roku Demis był na pokładzie samolotu Trans World Airlines Flight 847, który został porwany przez członków szyickiej milicji Hezbollah. Samolot, który leciał z Aten do Nowego Jorku, został przekierowany do Bejrutu, gdzie pasażerowie zostali wzięci jako zakładnicy. Porwanie, które trwało 5 dni, było szokującym doświadczeniem dla wszystkich obecnych. Demis, jak wielu innych zakładników, stanął w obliczu traumatycznej sytuacji, siekiery w ręku, lęku o swoje życie. Sytuacja była napięta i nieprzewidywalna, ponieważ porywacze grozili przemocą i domagali się uwolnienia więźniów. Przez 5 dni Demis i pozostali pasażerowie znosili psychiczne i emocjonalne obciążenia, nie wiedząc, co wydarzy się dalej. Mimo terroru i chaosu wokół niego, Demis potrafił zachować spokój przez cały dramat. Jego odporność w obliczu tak przytłaczającego strachu była niezwykła. Zachował swoją godność i samokontrolę, odmawiając pozwolić sytuacji go złamać. Jego zdolność do pozostania spokojnym i opanowanym w ciągu 5 dni niewoli stała się dowodem na jego siłę charakteru. Ostatecznie zakładnicy zostali uwolnieni, a Demis wrócił do swojego życia, chociaż nie bez psychologicznych blizn traumatycznego wydarzenia. Wspomnienia jego uwięzienia prześladowały go przez wiele lat, jednak postanowił nie traktować ich jako decydujących o nim. Odmówił pozwolić temu doświadczeniu przyćmić swój umysł lub wpłynąć na jego karierę. Zamiast tego wykorzystał swoje doświadczenie jako przypomnienie o kruchości życia i znaczeniu odporności w obliczu przeciwności. Cisza, ból i walka z rakiem. W ostatnich latach swojego życia Demis Roussos cicho wycofał się z życia publicznego. Po wielu latach stałej obecności w świecie muzyki wszedł w spokojniejszą fazę swojej kariery, skupiając się na lżejszej, refleksyjnej muzyce. Rzadziej występował publicznie, ale wciąż brał udział w wydarzeniach publicznych i wydawał nową muzykę. Jego albumy, zwłaszcza w języku francuskim i hiszpańskim, znajdowały oddźwięk u jego wiernej rzeszy fanów. Jednakże jego zdrowie zaczęło wykazywać oznaki rozpadu, co oznaczało koniec pewnej ery dla tego uznanego artysty. Na początku lat 2000 jego zdrowie zaczęło się pogarszać. Piosenkarz, który przez długi czas zmagał się z problemami z wagą, teraz walczył z o wiele podstępniejszym i groźniejszym rakiem. To było niszczycielskie uderzenie dla artysty, który już znosił wiele osobistych i fizycznych trudności w swoim życiu. W roku 2013 zdiagnozowano u niego zaawansowanego raka żołądka. Diagnoza ta miała na zawsze zmienić przebieg jego ostatnich lat.
Rodzina Demisa, zwłaszcza jego córka Emily, podjęła decyzję, która ukształtowała jego ostatnie dni. Postanowili nie informować go o ciężkości jego choroby. Świadomi jego głębokich lęków przed śmiercią i skłonności do nadmiernego zamartwiania się, czuli, że lepiej będzie chronić go przed twardą prawdą. Emily później przyznała, że ta decyzja została podjęta z miłości i troski o jego duchowe i emocjonalne dobro. Rodzina zrozumiała, że Demis zawsze borykał się z lękiem przed śmiercią i miała nadzieję, że przez ukrywanie diagnozy mógłby nadal żyć w spokojnym poczuciu, spędzając swoje ostatnie dni. Podczas walki z rakiem Demis prowadził stosunkowo prywatne życie. Wciąż występował, kiedy to możliwe, jednak jego występy były coraz rzadsze. Jego energia i duch, które kiedyś były tak żywe i porywające na scenie, teraz były przytłoczone fizycznym obciążeniem, jakie choroba na nim wymuszała. Mimo bólu i ograniczeń spowodowanych jego chorobą, wciąż nagrywał muzykę i wydawał ją, choć rzadziej niż w wcześniejszych latach. Jego muzyka, często refleksyjna i spokojna, znajdowała uznanie wśród słuchaczy, którzy podążali za jego karierą przez wszystkie jej fazy. W ostatnich latach Demis mógł wycofać się w komfort swoich czterech ścian, otoczony rodziną i przyjaciółmi. Jednak choroba nieustannie go wyniszczała, a jego zdrowie coraz bardziej się pogorszył. Jego ikoniczny głos, który oczarował miliony, został teraz uciszony przez postępującego raka. Stanął w obliczu nieuchronnej śmierci z cichą godnością, nigdy nie szukając współczucia publiczności. Osoby, które były mu najbliższe, przede wszystkim jego rodzina, były świadkami cichego cierpienia, które znosił. Ale widzieli też jego siłę w tych ostatnich dniach. Demis postanowił zaakceptować swoje przeznaczenie, nie z rozpaczą, ale z łaską, która kształtowała jego publiczny charakter przez całe życie. 25 stycznia 2015 roku Demis Roussos zmarł w Atenach w Grecji w wieku 68 lat. Wiadomość o jego śmierci została przyjęta z powszechnym smutkiem i żalem, gdyż fani na całym świecie opłakiwali stratę jednego z największych głosów w muzyce. Jego śmierć oznaczała koniec znaczącej ery w muzyce, ponieważ jego wpływ obejmował wiele pokoleń. Od jego wczesnych dni jako członka Aphrodite's Child z Vangelisem po odnoszące sukcesy kariery solowe, Demis poruszał życie milionów swoim imponującym głosem i ponadczasowymi melodiami. Kariera Demisa Roussosa była niezwykła. W ciągu swojego życia sprzedał na całym świecie ponad 60 milionów albumów, co stanowi niesamowite osiągnięcie, które utrwaliło jego miejsce jako jednego z najskuteczniejszych i najpopularniejszych artystów w przemyśle muzycznym. Przeboje takie jak Goodbye My Love, Goodbye i Rain and Tears są wciąż doceniane przez jego fanów także dzisiaj, z ich poruszającymi tekstami i pięknymi melodiami, które nadal wywołują emocje u słuchaczy na całym świecie.
Jednym z kluczowych rozdziałów w karierze Demisa była jego współpraca z Vangelisem w progresywnej rockowej grupie Aphrodite's Child. Ich przełomowy album 666, wydany w 1972 roku, do dziś uważany jest za arcydzieło eksperymentalnego rocka. Dzieło o ogromnej artystycznej ambicji, które przesunęło granice muzyki tamtego czasu. Ta współpraca i muzyka, która z niej wynikać, umocniły status Demisa Roussosa nie tylko jako sensacji popowej, ale także jako kluczowej postaci w pionierskich latach rockowej muzyki. Chociaż Demis Roussos nie jest już wśród nas, jego dziedzictwo trwa dzięki jego muzyce. Jego niezapomniany głos, unikalny styl i zdolność do dotykania serc milionów pozostają nieśmiertelne w utworach, które pozostawił po sobie. Jego śmierć była nie tylko utratą artysty, ale także końcem epoki w świecie muzyki, który pozostawia lukę, która nigdy nie może być wypełniona. Życie Demisa Roussosa było pełne niezwykłych wzlotów i poruszających upadków, a on pozostawił spuściznę, która nigdy nie zostanie zapomniana. Jego niesamowity talent, siła w obliczu osobistych zmagań oraz nieśmiertelna muzyka nadal inspirują ludzi na całym świecie. Jakie jest twoje ulubione piosenka Demisa Roussosa? Daj nam znać w komentarzach. A jeśli podobał Ci się ten film, nie zapomnij go polubić, udostępnić i subskrybować po więcej historii o niezwykłych życiorysach. Dziękujemy za oglądanie.